Otwieramy sobie pierwszy list apostoła Piotra i czytamy z trzeciego rozdziału tegoż listu pierwsze 7 wersetów. Podobnie wy, żony, bądźcie uległe mężom swoim, aby jeśli nawet niektórzy nie są posłuszni słowu, dzięki postępowaniu kobiet bez słowa zostali pozyskani, ujrzawszy wasze czyste, bogobojne życie. Ozdobą waszą niech nie będzie to, co zewnętrzne, trafienie włosów, złote klejnoty lub strojne szaty, lecz ukryty wewnętrzny człowiek z niezniszczalnym klejnotem łagodnego i cichego ducha, który jedynie ma wartość przed Bogiem. Albowiem tak niegdyś przyozdabiały się święte niewiasty, pokładające nadzieję w Bogu, uległe swoim mężom. Tak Sara posłuszna była Abrahamowi, nazywając go Panem. Jej dziećmi stałyście się wy, gdy czynicie dobrze i niczym nie dajecie się nastraszyć. Podobnie wy, mężowie, postępujcie z nimi z wyrozumiałością, jako ze słabszym rodzajem niewieścim i okazujcie im cześć, skoro i one są dziedziczkami łaski żywota, aby modlitwy wasze nie doznały przeszkody. Mam świadomość, że mierzę się z tematem, który zawsze wzbudza sporo kontrowersji. Ale moi kochani, Biblia nie jest kontrowersyjna. Biblia objawia nam słowo, które Bóg posyła do swoich dzieci. I to jest słowo życia. A więc również fragment, który przeczytaliśmy, jest słowem życia. Niestety, muszę to przyznać z bólem serca. Bardzo wielu mężczyzn zna tylko pierwszy werset tego trzeciego rozdziału. A w nim napisano: żony, bądźcie uległe mężom swoim, aby nawet niektórzy, jeśli są nieposłuszni Słowu Bożemu, dzięki postępowaniu kobiet bez słowa zostali pozyskani. I właściwie na tym kończy się ich poznanie. Ręce mi opadły w tym <laughs> momencie, ponieważ jak wytłumaczyć takim ludziom, że delikatnie mówiąc głęboko się mylą.
Ponieważ ci sami mężczyźni często mówią, że oni są tacy, jacy są, ponieważ ich żony są nieposłuszne. Ratunku. Czy to oznacza, że, drogi przyjacielu, twoja kondycja duchowa jest zależna od tego, czy twoja żona jest tobie posłuszna, czy nie? Jeśli tak, zastanawiam się, jakiego słowa użyć. Jesteś nadzwyczaj nierozumny, skoro tak twierdzisz. Biblia uczy, że to mężczyzna jest głową domu. Możemy to sobie sprawdzić, czytając list do Efezjan, rozdział 5, wersety od 22 do 32. I tam ta głowa została przyrównana do głowy Kościoła. Czy jeśli ktoś w Kościele żyje nieposłusznie wobec Boga, to Chrystus jest za to odpowiedzialny? No nawet najgłupszy człowiek nie powie, że tak. Więc jeśli jakikolwiek mężczyzna ośmiela się twierdzić, że jego kondycja duchowa jest słaba, ponieważ to jego żona jest mu nieposłuszna, to jest nierozumnym człowiekiem i tak naprawdę jest kłamcą. Gdyż Biblia w ogóle nie potwierdza tego typu rozumowania. Tak, żony mają być uległe swoim mężom. Tak, nawet wtedy, kiedy niektórzy z nich nie są posłuszni Bożemu Słowu, ponieważ wtedy kobiety w swojej mądrości, w swojej delikatności, wtedy kobiety ze wszystkimi swoimi niesamowitymi cechami są w stanie tego człowieka przyprowadzić do pokuty, do wyznania grzechów, nie do zbawienia. Nie, nie. To nie kobiety zbawiają swoich mężów, tak jak żaden człowiek nie zbawia żadnego człowieka. A wtedy ten człowiek, kiedy pokutuje, ten mężczyzna, który pokutuje, jest w stanie wejrzeć w siebie i jest w stanie zobaczyć swoją winę. A kiedy zobaczy swoją winę, wiecie co zrobi? 7 werset odpowiada. Mężowie, postępujcie z nimi, czyli z własnymi żonami, z wyrozumiałością, jako ze słabszym rodzajem niewieścim i okazujcie im cześć, skoro i one są dziedziczkami łaski żywota, aby modlitwy wasze nie doznały przeszkody. Wiecie, co robią mądrzy mężowie?
Mądrzy mężowie dbają o dobrą duchową kondycję swoich żon. Mają swoje żony we czci. Szanują swoje żony, kochają swoje żony. Potrafią im usłużyć. Potrafią je dowartościować. Potrafią je zarówno w tym duchowym wymiarze, jak i fizycznie wręcz nosić na rękach. Dlaczego tak robią? Dlatego, że zależy im na tym, aby ich modlitwy nie doznawały żadnej przeszkody. Zdają sobie bowiem sprawę ci mężowie, że kobiety są również dziedziczkami łaski życia. Zdają sobie sprawę z tego, że są słabsze, jeśli chodzi o chodzenie drogami pańskimi. Tak, są słabsze. Dlaczego? Dlatego, że kobieta w swojej naturze łagodzi wszelkie awantury, wszelkie kłótnie. Tak została stworzona i chwała Bogu za to. Słabością natomiast jest to, że nawet wtedy, kiedy problem niestety dotyczy odejścia przynajmniej jakiejś osoby od prawdy Bożego Słowa, to ona i tak za wszelką cenę chce pogodzić tak zwane zwaśnione strony. Dlatego jest słabsza. Dlatego nie jest w stanie być przewodniczką w duchowym wymiarze. To nie jest jej rola. Ale ty, chłopie, przecież jesteś głową tej swojej żony. Zacznij o nią dbać. Także poprzez to, że twardo stoisz na fundamencie Słowa Bożego. Boże Słowo mówi, że mamy prawo jako mężowie, którzy kochają swoje żony, troszczą się o swoje żony. Mamy prawo oglądać ich czyste i bogobojne życie, bo wtedy my jesteśmy szczęśliwi i możemy spokojnie zanosić swoje modlitwy do Boga, wiedząc, że nie ma żadnej przeszkody po drodze. Wiedząc, że Bóg nie postawi nam zarzutu i nie powie komukolwiek z nas mężczyzn, mężów, co ty wyprawiasz ze swoją żoną, człowieku? Jak to oczekujesz ode mnie błogosławieństwa, a nie dbasz o swoją żonę? Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że coraz częściej słyszę, że jakiś mąż wierzący, w cudzysłowie wierzący, potrafi uderzyć swoją żonę, pobić, czasami nawet w ciąży. To kobiety czasami piszą do mnie, mówią: bracie, jak to zrobić, żeby mój mąż był taki w domu, jaki jest w zborze? W zborze się modli, podnosi ręce do góry, czasami staje za kazalnicą, a ja nie wiem, co mam zrobić, bo ten człowiek w domu jest zupełnie inny.
Jeżeli tak jest, mężczyzno, to nie zasługujesz nawet na jedno słowo. Słowo pociechy, podniesienia. Powinieneś pokutować, leżeć w popiele i błagać Boga, żeby ci przebaczył. Niektórzy mężczyźni są tak zakręceni, że zabraniają swoim kobietom, aby się ładnie ubierały, aby używały perfum, aby swoje włosy, zadbały o swoje włosy. Bo mówią tak: tu jest napisane, ozdobą waszą niech nie będzie to, co zewnętrzne. Trefienie włosów, złote klejnoty lub strojne szaty, lecz ukryty wewnętrzny człowiek z niezniszczalnym klejnotem łagodnego i cichego ducha, który jedynie ma wartość przed Bogiem. Gdzie zapisano, że nie wolno dbać o siebie? Bo ja tego tu nie znajduję. Jeżeli się ktoś bierze za czytanie Biblii, to niech ją czyta tak, jak jest zapisana, a nie tak, jak on sobie wyobraża, że jest napisana. Biblia wyraźnie mówi, że tą główną, podstawową, zasadniczą ozdobą każdej kobiety, ale w domyśle także każdego człowieka, nie są zewnętrzne rzeczy, ale ten wewnętrzny, szlachetny, ukryty człowiek. Tak, jak najbardziej. Ale to nie wyklucza tego, żeby kobiety o siebie dbały. Drogie siostry, jeżeli słuchacie tego, dbajcie o siebie, bądźcie piękne. Miejcie wspaniałe fryzury. Jeżeli stać was na ładną biżuterię, ubierajcie ją. Robicie to dla Chrystusa. Jeżeli wierzycie prawdziwie Chrystusowi, to robicie to, żeby się Jemu podobać. Bo nie wierzę, że kobieta zakochana w Chrystusie chce się tylko pokazać zewnętrznie. Nie wierzę w to. Dla niej najważniejsze jest to, co Chrystus widzi w jej wnętrzu. Mężu kochany, szalony, zadbaj o swoją kobietę, zainwestuj w nią. Pokaż, jak bardzo ją miłujesz, weź ją sam na zakupy. Oczywiście, jeśli was na to stać. Ale jeśli was nawet nie stać na to, to i skromny zakup, drobny zakup. Każdy jest w stanie wygospodarować. A kobieta tak obdarowana będzie miłowała swojego męża jeszcze bardziej i naprawdę będzie mu oddana i posłuszna.
To, co rzeczywiście u kobiet powinno być najcenniejsze, to wnętrze. Bo kiedy mąż patrzy na swoją żonę, to to, do czego ma prawo tak w duchowym wymiarze, to pokój ducha. Powinien widzieć swoją żonę jako piękną, piękną duchową istotę, która wspiera go, wiernie stoi przy jego boku, która nawet czasami podtrzyma jego ręce, kiedy już sił brakuje, aby walczyć w Bożej sprawie. A dlaczegoż to kobieta nie miałaby pełnić takiej roli? Przecież jest drugą połową swojego męża. Jest przykład Sary. Podany jest przykład Sary. Sara była całkowicie oddana Abrahamowi. Ale czy wiemy, że Abraham zachował się w stosunku do Sary bardzo niedobrze? Nawet powiedziałbym, że podle. Ale kiedy tak się zachował? Wtedy, kiedy zszedł z drogi pańskiej. Ale Sara była mu posłuszna, Sara była mu oddana i powiem wam, moi kochani, że to jej oddanie, to jej posłuszeństwo sprawiło również, że to małżeństwo przetrwało. A Abraham dzięki Bożej łasce, ale także dzięki brakowi wyrzutów ze strony swojej żony, powrócił na drogę naśladowania swojego Boga. Wiele jej zawdzięczał. Można przeczytać sobie pierwszą księgę Mojżeszową, całą tą historię prześledzić, jest niezwykła, piękna. I można zobaczyć, jak w cichości zachowała się w całej tej historii właśnie Sara. Mężowie, bądźmy wyrozumiali dla naszych żon. Ja chciałbym, może to śmiesznie zabrzmi, chciałbym wam, panowie, uzmysłowić, że kobiety nie są mężczyznami. Kobiety nie są mężczyznami. Czasami mam wrażenie, że niektórzy mężczyźni widzą w kobietach kumpli. Ale kobieta nie myśli jak mężczyzna. Bogu dzięki za to. I kobieta nie jest mężczyzną. Ja wiem, że żyjemy w zupełnie zafiksowanych czasach. I dzisiaj bardzo często można zobaczyć kobietę, która prowadzi tira, która maszeruje z bronią w ręku, która jest mechanikiem samochodowym. No i niestety mężczyznę, który nóżka za nóżkę z uśmieszkiem i wydaje mu się, że jest kobietą.
To są głupie czasy, durne czasy. I te czasy oczywiście się zakończą wielkim hukiem. I mogę zrozumieć, że zarówno mężczyźni, jak kobiety pogubili gdzieś swoje przeznaczenie. To prawda. Ale my jesteśmy w kościele, ludzie. W kościele jest normalnie. W kościele urzędy sprawują mężczyźni. W kościele odpowiedzialność za wszystkie główne rzeczy biorą mężczyźni na siebie. Czy to znaczy, że kobiety są gorsze, głupsze, nie nadają się? W ogóle nie o tym mówimy. Mówimy o tym, że facet to jest ktoś, kto bierze na siebie odpowiedzialność. Wypina pierś i mówi, jak chcecie, to walcie we mnie. Ale to, co poza mną, to jest pod moją opieką i koniec. Co to za kościół, gdzie mężczyźni wypychają kobiety do przodu? Co to za kościół i co to za mężczyźni, kiedy kobiety sprawują wszystkie urzędy, a mężczyźni sobie siedzą nóżka na nóżkę, dłubią w nosie i mówią, że są mężczyznami. A jacy z was mężczyźni? Jesteście ofarmami ostatnimi, które nie zasługują na miano mężczyzny. Po prostu bierzcie się do życia, chłopy, bo zginiecie, a wasze żony niestety wstydzą się za was, chociaż być może czasami tego głośno nie powiedzą. I wyobraźcie sobie, że tacy mężczyźni później do mnie piszą i dzwonią i mówią: moja żona jest mi nieposłuszna. Chłopie, obudź się, a zobaczysz i przerazisz się. Kościół jest ostatnią normalną rzeczywistością na tym świecie. Ostatnią. Kościół jest tą rzeczywistością, która z nieba przychodzi na ziemię i przypomina, jak być powinno. Kobiety nie mogą warunkować swojego oddania i swojego posłuszeństwa swoim mężom tym, żeby oni się najpierw stali mężczyznami. Nie, Biblia na to nie pozwala, drogie panie. I chociaż możecie myśleć, że jest inaczej, to nie znajdziecie w Biblii żadnego pretekstu do takiego postępowania. Każdy z nas, i mężczyźni, i kobiety, mają swoją duchową pracę do wykonania. I ta praca musi być wykonana w Duchu Świętym. Ta praca nie może być wykonana według ciała.
Ja nie wierzę w to, że jakikolwiek kościół, który należy do Jezusa Chrystusa, może z tym mieć problem. Jeśli jakiś ma problem, to nie należy do Jezusa. Dlaczego? Bo głowa Kościoła, Jezus Chrystus, nie jest w pomieszaniu, nie jest w zamieszaniu, ale jest tą głową, która przyprowadza wszystko do porządku. Do porządku przed swoim Ojcem. Dziękujmy Bogu i za mężczyzn, i za kobiety. Mężczyźni, dziękujcie za swoje żony. Dziękujcie za swoje żony. Nauczcie się dziękować. Ale też stańcie się mężczyznami. Dzięki waszej postawie pełnej męskości kobiety staną się znowu kobietami. Tam, gdzie zwykle w kościele jest zamieszanie, tam, gdzie w kościele są rozłamy, to w 99% wiecie, kto za tym stoi? Kobiety. Kobiety, którym zamarzyło się rządzić. Ale kto na to zezwolił? Kto na to pozwolił? Mężczyźni. Ich mężowie na to pozwolili. Jak ci ludzie później mają odwagę przychodzić do Boga w modlitwie i o co chcą prosić, skoro wiecie, co się może zdarzyć? Bóg może im powiedzieć, ale dlaczego ty o coś mnie prosisz? Ja ci to dam, a czy twoja żona ci pozwoli na to? Wiecie, co to za wstyd? Wiecie, co to za wstyd przed Bogiem? Kochani, i mężczyźni, i kobiety, nawróćmy się do Chrystusa i żyjmy zgodnie z tym, czego Chrystus w swoim słowie nas uczy. Panie Jezu, daj nam wszystkim siłę i mądrość, aby Twoje słowo wprowadzać w życie. Amen.